Jedzie Nurek z Intercity.
Jedzie pociąg SKM do stacji Wejherowo.
Jedzie Nurek z Intercity Artus opóźnionym.
Proszę zachować ostrożność i krawędzi peronu.
40 40 minut, albo i więcej, albo z godzinkę. Jedzie Nurek. Niech on się rozpędza, bo zaraz go AKM-ki zasłonią. No tu jest 754 026. Intercity Artus, Bielsko-Biała Główna, hej! Wyścig. A tu EN57 AKM 1704. Trzęsie strasznie tym peronem, jak pociąg wjeżdża. 95795. Gdańsk Śródmieście Wejherowo. Ale cichutko. Jedzie EN57 AKM 1704, EN57 AKM 1722.